Jesteśmy w obiekcie specjalnym 3003. Był to magazyn arsenału nuklearnego Związku Radzieckiego. Oficjalnie Polska nie posiadała arsenału nuklearnego, ale Rosja rozmieściła na terenie naszego kraju swoje głowice. Znajdujemy się właśnie w jednym z magazynów, gdzie te głowice były składowane. Tutaj widzimy na podłodze otwory, do których były przyczepione albo stojaki, albo wózki na głowice. Stąd głowica była ładowana na taki wózek ręczny i była transportowana do głównego holu w tym miejscu.
Tu była wyjeżdżana. Tutaj już nawet nie ma śladów. Była suwnica. Głowica była podnoszona na suwnicy i stawiana pionowo. Potem była w nią uzbrajana rakieta. Coś tutaj widzę. Wojsko prawdopodobnie zrobiło sobie tutaj jakiś teren do ćwiczeń. Taki mały poligon, ponieważ możemy tutaj znaleźć łuski. Tylko że łuski są jakieś takie dosyć dziwne, nie wiem, ja muszę sobie poszukać, co to są za łuski. To jest chyba z amunicji nierykoszetującej, ponieważ tutaj wszędzie są ściany. Zaraz pokażę, jak wyglądają te łuski. To jest takie coś. Bardzo ciekawa konstrukcja. Zobaczymy, co to jest. Podejrzewam, że to są właśnie jakieś takie podkalibrowe pociski nierykoszetujące. Co my tutaj mamy? Elementy wentylacji. Ładna przepustowość, 1050 metrów sześciennych na godzinę mi się wydaje. To jest jakiś rosyjski znak, ja niestety nie znam rosyjskiego. Może kiedyś uda mi się nauczyć. Jeżeli coś tam widać, to fajnie, tutaj łba nie wsadzę. I takie magazyny tutaj były. Ja jestem ciekaw, czy jeżeli by tutaj przynieść licznik Geigera, czy jeszcze coś by wykazało. Wydaje mi się, że jeszcze jakieś śladowe promieniowanie by występowało. Tu mamy kolejny magazyn. Nie spodziewałem się, że będzie ich tutaj tak dużo. Resztki filtra powietrza. I kolejny magazyn. Co to my tu mamy? Jakieś pomieszczenie. Oczywiście cała baza jest już pusta, opustoszona. To cud, że jeszcze jakieś tutaj elementy metalowe się znajdują. O, to wygląda ciekawie. To pewnie była komora filtrów. Jeszcze pozostałości po posadzce. Nie powiem, żeby to było <laughs> równo położone, ale to jest rosyjska baza. Wczoraj byliśmy w MRU w poniemieckich bunkrach. To ściany i sufit były otynkowane i pomalowane na biało. Tutaj Ruscy <laughs> nawet się nie przyłożyli, żeby równo ułożyć płytki na podłodze. No trudno, u nich się liczyła wielkość i ilość, a nie jakość, także to typowe dla Sowietów. Co to my tu mamy? Tutaj był, tak jest, tutaj był filtr powietrza. Pierwszy pewnie wstępny, chociaż nie, wstępny pewnie będzie na samej górze. Ten taki pyłowy i tak dalej. Tutaj ten filtr wydaje mi się, że już będzie Odciągał szkodliwe substancje typu jakieś gazy bojowe czy cząsteczki napromieniowane. To jest zbiornik na olej napędowy. To jeszcze widzimy piękne przebłyski. Czuć dieslem jak nic. To markerowa?
Tak.
A jednak widzicie. Kolega potwierdził, to jest amunicja znacząca. Pokaż. A widzisz.
W środku był czubek.
Aha.
To jeszcze wchodziło na to i tu masz farbę i przy uderzeniu ta farba tymi wypustkami wylatuje na boki.
No widzisz, takie coś.
Leci jak normalny pocisk, no ale...
Ty, a to musi boleć uderzenie z tego.
Trochę boli, ale to wiesz, jest do szkoleń, nie?
Pewnie bardziej niż z paintballa. Tak, jasne.
Jednak wylatuje łuska, wylatuje pocisk.
Mhm. Super, no widzisz, dzięki za informację. Pójdźmy dalej. Wszędzie jest po prostu syf jakiś rozlany, woda z dieslem. Tu widzę kolejne wejście pewnie było. Nie, nie widać światła dziennego. O, zawalicho jak nie wiem co. Uhuhu. Tu pewnie był jakiś syp, widać ewidentnie. Ściana pod ukosem. Nie chcę się tam ładować za bardzo. Tak, żeby mi ten gruz się na dynię nie zwalił. Idziemy do następnego pomieszczenia. Kontrola sufitu. Pomieszczenie numer 9. Mokro. Kolejne pomieszczenia. Wszystko jest kompletnie zrujnowane, niestety. No, tak to wygląda. Te bazy zostały opuszczone, podejrzewam, we wczesnych latach 90. O, znaleźliśmy klopa. Tutaj też mamy zbiornik. Zobaczymy, co mamy w środku. Ten jest... Nie śmierdzi dieslem. Bardzo możliwe, że to był zbiornik na wodę. Każda taka stacja mogłaby zostać w każdej chwili w razie zagrożenia zamknięta hermetycznie, odizolowana totalnie od świata zewnętrznego i musiała utrzymać się i obsługę przy życiu przez przynajmniej miesiąc. No, pewnie włącznik prądu. Tu jakieś elementy jeszcze instalacji, podwieszenia do kabli. Stacja, obiekt, w którym się znajdujemy, był obiektem specjalnym. Miał taki sam stopień tajności jak bar, w którym byliśmy wcześniej. Każdy, kto wszedł tutaj bez odpowiedniej przepustki, był karany śmiercią po prostu. No, szpiegostwo, albo był wieszany, albo po prostu zastrzelony na miejscu. To był jeden z najtajniejszych obiektów w naszym kraju.
Tutaj w okolicy są trzy takie obiekty. Obiekt specjalny 3001, 3002 i 3003. Prawdę mówiąc, wystarczy być w jednym, żeby zobaczyć wszystkie, ponieważ one wszystkie zostały zbudowane na tym samym planie. Wszystkie wyglądają identycznie. <laughs> Co mi się rzuciło w oczy, a tak naprawdę w nozdrza. Tutaj pachnie właśnie pomieszanie zapachu takiej stęchlizny z zapachem oleju napędowego. Nie wiem, może możliwe, że jakiś charakterystyczny <laughs> taki zapach już dla opuszczonych obiektów poradzieckich. Jeszcze szybki rzut oka na te właśnie magazyny. Oczywiście drzwi były zasuwane. Widzimy jakieś fragmenty uszczelnień, to pewnie od systemu wentylacji. Główny hol jest troszeczkę większy. Tam była główna brama wyjazdowa. Suwnicą były pociski, znaczy się same głowice były przetransportowywane tam do bramy i ładowane na mobilne wyrzutnie, ponieważ tutaj nie było stacjonarnych wyrzutni, a wyrzutnie mobilne. Wyrzutnie były bardzo podobne do wyrzutni, które są używane teraz, do wyrzutni Topola M. Topol M właśnie bazuje na tych wyrzutniach, które były używane w tamtych czasach. Dobrze, zobaczyliśmy już wszystko, co mogliśmy tutaj zobaczyć. Tak jak mówiłem, jeżeli ktoś był w jednym takim obiekcie, to tak jakby widział wszystkie, ponieważ one wszystkie były takie same. Pokażemy może tylko, jak się z tego wychodzi, bo to jednak wejść czy tam wpaść to jeszcze nie jest taka sztuka. Większą sztuką jest wyjście. Tak chciałem zrobić. Okej.
Jeszcze jest moment.
Dobrze, wychodzimy. Wyjście jest stosunkowo proste. Tylko można się troszeczkę pobrudzić. My akurat zaraz siadamy do samochodu, to ja będę pluł, bo będę miał całą tapicerę uwaloną. Dzień dobry.
<laughs> Prezes ostatni.
Dzień dobry. Trzeba się upewnić, że wszyscy wyszli. No i tak to wygląda. Z zewnątrz no nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia. W środku wygląda znacznie lepiej. Dobra, dzięki za uwagę. Do widzenia.